Cześć, witam Was na kanale Pogadajmy o komiksach. Dzisiaj chciałem przedstawić i krótko omówić Wam komiks, który wyszedł już jakiś czas temu nakładem wydawnictwa Egmont, czyli Batman, Budowniczowie Gotham. Komiks jest w twardej oprawie. Cena okładkowa to jest pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli chodzi o liczbę stron, składa się on z siedmiu zeszytów, czyli głównej historii Batman Gates of Gotham, zeszyt od jeden do pięciu oraz dwóch anuali Detective Comics i Batmana. Biorąc pod uwagę, że jest to siedem zeszytów, będziemy mieli około stu sześćdziesięciu stron, tak mniej więcej. Na początek powiem, kto odpowiada za tą historię. Historia dzieje się jeszcze przed, tuż przed New pięćdziesiąt dwa, czyli przed resetem z dwa tysiące jedenastego roku. Pomysł fabuły to, za pomysł na fabułę odpowiada Scott Snyder i Kyle Higgins, natomiast scenariusz to Kyle Higgins i Ryan Parrott. Za rysunki Trevor McCarthy, Graham Nolan, Dustin Nguyen, Derek Donovan. Natomiast jeżeli chodzi o tego Grahama Nolana, nie zobaczycie tutaj jego rysunków. Generalnie rzecz biorąc, to jest podobnie jak tutaj, wiecie, na okładce macie jako pierwszego Scotta Snydera. On daje, to jest jakby, on jest tylko twórcą pomysłu tej fabuły, natomiast Graham Nolan odpowiada generalnie rzecz biorąc za układ kadrów w części tych zeszytów. Jeżeli chodzi o fabułę, jeżeli chodzi o fabułę, na początku trafiamy do dziewiętnastowiecznego Gotham, gdzie głowy czterech potężnych rodzin, jakby tutaj rządzących miastem, czyli głowa rodziny Wayne'ów, głowa rodziny Cobblepotów, głowa rodziny Elliotów, czyli tych od Husha, i głowa rodziny Kane'ów, no, planują, jak unowocześnić miasto, jak wystrzelić je ku górze, bo dokładnie to planują. Chodzi o nowoczesne rozwiązania architektoniczne, budowę mostów, między innymi Wayne Tower. No i o dwóch tutaj architektów, którzy mają im w tym pomóc. Dalej trafiamy do współczesnego Gotham, gdzie Batmanem jest Dick Grayson, Bruce'a Wayne'a tutaj nie ma. I ktoś, no Batman próbuje rozwiązać zagadkę, ponieważ ktoś zaczyna wysadzać te mosty Gotham, ktoś planuje wysadzić wszystko to, co ci ojcowie założyciele w cudzysłowie zbudowali. Generalnie sprawa wygląda w ten sposób, że no, takie wysadzanie tych mostów, tych budynków, no, może przyczynić się do zalania połowy miasta. Więc rozpoczyna się wyścig z czasem. No, tutaj pojawia się Hush, aczkolwiek jest to, są, jest to taki gościnny występ. Rozpoczyna się wyścig z czasem, gdzie Batman w towarzystwie Robina, czyli Damiana Wayne'a, Red Robina, czyli Tima Drake'a i Black Bat, czyli Cassandry Cain, no próbują rozwiązać zagadkę i dowiedzieć się, kto stoi za tymi, za podkładaniem tych ładunków wybuchowych i no, dowiedzieć się, jakie są motywacje sprawcy. Generalnie ja bardzo lubię te komiksy, które cofają nas do tych czasów przeszłych w Gotham. Wiecie, podobało mi się Trybunał Sów, podobał mi się Dark Knight, Dark City, czyli tam po polsku Mroczny Rycerz Mrocznego Miasta, wydana w dziewięćdziesiątym pierwszym roku przez T M Semic. I tutaj też jest całkiem fajnie, całkiem fajnie do czasu, aż nie zostanie wyjawiona nam zagadka, czyli nie zostanie nam dosłownie, i to jest wielki minus tego komiksu, wyjawiony sprawca. My się nie dowiemy jakby, kim on jest, wiecie, z, z, rozwiązując tą zagadkę razem z Batmanem, tylko ktoś nam o tym po prostu powie i to uważam jest bardzo słabe i to psuje mi cały odbiór tego komiksu. Jeżeli chodzi o kreskę, ona jest no taka, która jakby, której nie do końca, to nie jest moja bajka. Tutaj są grube takie kontury, ta kreska nie jest zbyt dokładna, w, to no mówię, no nie jest to moja bajka i w momencie, kiedy akcja dzieje się w, przykładowo w, w dzień, czyli mamy te wspomnienia, no to jest fajnie, bardzo czytelnie i okej. Natomiast w momencie, kiedy to się dzieje w nocy, no po prostu na niektórych kadrach no trzeba się domyślać, co się dzieje, bo jest to tak, szczególnie jeżeli postać jest na, e, gdzieś tam na dalekim planie, to nie zawsze, nie zawsze jest to wszystko czytelne. Oczywiście to nie przeszkadza, ja po prostu mówię, to nie jest moja bajka, nie moje, nie te rysunki, które ja e, lubię. E, cała historia jest, e, tak jak mówię, ona wszystko psuje mi to zakończenie, czyli to wyjawienie sprawcy, e, które no, zostaje nam powiedziane, pokazane, nie, wiecie, nie po, my sami jakby, ja lubię takie historie z Batmanem, gdzie my możemy razem z nim zbliżać się po nitce do kłębka, a nie dowiadywać się, że ktoś coś zobaczył, przeczytał czy obejrzał i, po, i mówi nam, kim jest architekt, no bo Ten człowiek, który stoi za tymi wyburzeniami, nazywa się architektem. I dobrze, no na tym, na tym mamy koniec tej historii. Kolejna historia to jest Annual, czyli w, jest to taka historia związana z Batman Incorporated, czyli serią, która nie była wydawana w Polsce. Chodzi o to, że Bruce Wayne no, po prostu postanowił w pewnym momencie postanowił w pewnym momencie jakby rozszerzyć działalność Batmana na inne kraje świata, no i po prostu chodzi o to, żeby większość, czyli każde z dużych miast miało, miało tego swojego tak zwanego obrońcę, Batmana, niekoniecznie samego Batmana. No i tutaj akcja się dzieje na ulicach Fra- jakiegoś miasta we Francji. Powiem Wam tak, jest to całkiem fajna historia, traktująca i trochę odnośnie zamieszek właśnie w, we Francji, odnośnie konfliktu różnych, różnych no, imigrantów, też konfliktów na tle rasowym. Mi się ta historia podobała, aczkolwiek ona <clears throat> z samym Batmanem ma niewiele wspólnego, a już z tą główną historią w zasadzie nie ma nic wspólnego moim zdaniem. Na koniec dostajemy dosłownie kilka szkiców i biografię twórców, czyli po kolei Scotta Snydera, Kyle'a Higginsa, Ryana Parrota, Trevora McCarthy'ego, Grahama Nolana, Dustina Nguyena i Dereka Donovana. Na tym kończy się nasz komiks i tak jak mówię, cała historia byłaby bardzo warta polecenia, no gdyby nie <clears throat> moim zdaniem to wyjawienie nam, kto stoi za tymi wyburzeniami, bo do momentu, aż się nie dowiedziałem, przypuszczałem oczywiście w trakcie rozwoju historii, kto może być tym, tym architektem, aczkolwiek no, do momentu, aż, się te, aż mi tego nie powiedziano, tak nie rzucono prosto w twarz, no to komiks mi się bardzo podobał. To rozwiązanie fabularne, które tutaj zastosowano, po prostu zepsuło mi jakby przyjemność z, jakby z samodzielnego dociekania do tego, kto stoi za, za, za tym wyburzaniem, za tymi wybuchami w Gotham. Mimo wszystko uważam, że nie jest to żaden bubel, jest to ciekawa historia, która zaczyna się dobrze, fabuła posuwa się naprzód całkiem dobrze, no tylko to ten finał jest taki, no wiecie, mógłby być po prostu lepszy. Więc jakoś specjalnie nie polecam, aczkolwiek też nie odradzam, bo nie jest to na pewno gniot, jest to fajna, ciekawa historia. Rysunki, jak mówię, nie moja bajka, aczkolwiek wiem, że niektórym tego typu kreska może się podobać. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.